Cześć, jestem Joanna z działu obsługi klienta w emuca. W tym wideo zaprezentuję, jak złożyć zamówienie przez konto B2B oraz jak korzystać z dostępnych na nim funkcji. Oczywiście zaczynamy od zalogowania się na stronę przy użyciu nazwy użytkownika oraz hasła. W prawym górnym rogu znajduje się Twój koszyk. Możesz dokonać zakupów na trzy sposoby. Klikając w zakładkę Produkty i wybierając każdy produkt z listy. Możesz wpisać nazwę i wybrać produkt spośród wyników wyszukiwania. Możesz też wpisać kod katalogowy, jeśli go znasz, i dodać produkt za pomocą plusa. Jeśli posiadasz już dane naszych produktów, możesz dołączyć plik CSV i akcesoria wpisane na liście automatycznie pojawią się w zamówieniu w B2B. Na liście zakupów widzimy kody katalogowe, opisy, ilości, ceny. Najeżdżając na lupę widzimy zdjęcie produktu, a kolory oznaczają stan magazynowy. Kolor zielony z haczykiem oznacza wysyłkę natychmiastową. Kolor zielony bez haczyka oznacza, że mamy towar, ale w innym magazynie i musimy go dostarczyć. Kolor pomarańczowy oznacza, że nie mamy stoku i należy potwierdzić dostępność. Możesz również skorzystać z sugerencji i wybrać produkt alternatywny, który akurat jest dostępny. Na końcu podliczona jest kwota zamówienia. W kolejnym kroku możesz wpisać numer Twojej referencji lub nazwę zamówienia. Należy potwierdzić adres do wysyłki. Możesz też dodawać nowe adresy, na przykład adresy Twoich klientów. I kolejno należy potwierdzić datę, w której chciałbyś, aby została zorganizowana wysyłka. Możesz też wybrać, czy chcesz wysłać potwierdzenie do Twojego klienta. I akceptujemy. Po przetworzeniu zamówienia otrzymasz jego potwierdzenie na Twój adres mailowy. Aby zobaczyć zamówienia, które już złożyłeś, należy kliknąć w zakładkę Moje konto i przejść do Moje zamówienia. Tutaj możesz filtrować Twoje zlecenia według daty, numeru zamówienia emuca, Twojej referencji lub po lokalizacji. Po wydaniu zamówienia pojawia się również link do śledzenia przesyłki, który przekieruje Cię bezpośrednio na stronę przewoźnika. Aby sprawdzić szczegóły danego zamówienia, wystarczy, że klikniesz w lupę i pojawią się wszystkie produkty z tego zamówienia, informacja, czy produkt został już odebrany przez przewoźnika oraz ilości, jakie zostały zamówione i wysłane z naszego magazynu. Jeśli często zamawiasz te same produkty, masz również opcję skopiowania zamówienia. W zakładce Moje produkty znajdziesz listę zakupionych wcześniej akcesoriów.
Także jeśli jest jakiś produkt, który często kupujesz, tutaj możesz od razu go znaleźć i dodać do koszyka. W Moje faktury możesz pobrać wszystkie faktury wystawione dla każdej przesyłki. Możesz też sprawdzić, jakie produkty zamawiałeś w danym okresie czasu, klikając w historię zamówień. Wystarczy, że wpiszesz interesujące Cię daty i pobierze się plik Excel z cenami dla wszystkich produktów. W zakładce Moje dane możesz sprawdzić lub edytować informacje odnośnie użytkownika. Jeśli jakiś produkt dotrze do Ciebie uszkodzony lub nie dotrze do Ciebie w przesyłce, możesz zgłosić to w zakładce Zwroty i reklamacje. Tutaj znajdziesz wszystkie swoje skargi, z jakiego powodu zostały składane oraz możesz śledzić proces, sprawdzając status reklamacji. Jeśli klikniesz w cennik, pobierze się automatycznie plik Excel z cenami dla wszystkich produktów. To tyle, jeśli chodzi o składanie zamówień przez konto B2B. Mam nadzieję, że to wideo będzie dla Ciebie pomocne, a jeśli masz jakieś pytania, napisz je w komentarzu. Dziękuję i do zobaczenia!